Co z tobą? Cześć, w porządku? Jasne. Okej, jeśli nie chcesz mi powiedzieć, to nie ma sprawy, ale obiecaj mi, że jak będziesz chciała z kimś pogadać, to dasz mi znać.
Dziękuję, kochana. Zaraz będzie lepiej.
Tak?
Nie, Nati, nie podoba mi się.
Dobrze, a to?
Nie, Natalia, to jest okropne. Co to ma być?
Lusterka, Ludmiła!
Słuchaj, Natalia, lusterko lusterku nierówne. Czy ty nigdy nie słyszałaś o prawie załamania i odbicia światła? Nati, nie pojadę w trasę bez mojego lusterka. Andres? <clears throat> Posłuchaj mnie, zdobyłeś już dowody, żeby oskarżyć Aleksa?
Wiesz, Ludmiła, pracuję nad tą sprawą bardzo intensywnie. Nie widzisz, że mam na sobie strój detektywa?
Nie, nie, widzę, że jesteś przebrany i robisz z siebie durnia, Andres. Pośpiesz się.
Tak, w porządku, pospieszę się, ale nie naciskaj na mnie, bo się stresuję.
Dobrze, nie będę już tak naciskać, ale pamiętaj, że dziś w nocy lecimy w trasę i potrzebuję mieć moje lusterko.
Tak, okej.
Porozmawiałam z nim. Powiedział mi, że nic do mnie nie czuje, więc naprawdę nie musisz się martwić.
Wyparł się tego i tyle. Kiedy rozmawialiście?
Przyszedł do mnie do domu. Wczoraj po naszej kłótni sprawdzał, jak się czuję.
Ta, bo każdy idzie do ciebie do domu, żeby o tym porozmawiać. Podobasz mu się i już. I nie mówię tego tylko dlatego, że...
Leon. Leon!
Na próbę! Już wszyscy. Na próbę. Franceska, zaczniemy od ciebie. Wchodź na scenę. Wyobraź sobie, że tu wszędzie są ludzie. Wielka publiczność. I oni wszyscy na ciebie patrzą. Wiem, że pokażesz, na co cię stać. Dalej.
Cerco nel mio destino un sogno magico, perché ho imparato a dire addio. Miro fijo hacia el horizonte y doy un paso más. Hay que empezar a vivir a favor del tiempo. Detrás de mí queda el pasado y todo fue real. Ya tengo un sueño que seguir, esto es lo que siento. Hace falta valor para decir todo es posible. Busco mi destino, sueño mágico, porque yo aprendí a decir adiós. Oh, oh, no voy a rendirme, sigo mi camino siendo lo que soy, porque yo aprendí a decir adiós. Hace falta valor Para madurar, para despegar, para decir adiós.